Hej, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku i dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, który wyczekiwany był chyba przez ostatnich kilka tygodni bardzo mocno przez wszystkich, również przeze mnie. I będą to oczywiście ulubieńcy całego zeszłego roku, czyli roku dwa tysiące czternastego. Będą to ulubieńcy zarówno z kategorii makijażu, jak i z kategorii pielęgnacji, więc mam tu trochę produktów Wam do pokazania. Mam tutaj zeszyt ze ściągawką, żeby o niczym nie zapomnieć, żeby koniecznie wszystko Wam pokazać, to co chcę Wam pokazać. E, tych produktów jest tu trochę, więc przechodzę od razu do sedna, żeby ten filmik <laughs> nie trwał zbyt długo, aczkolwiek i tak sądzę, że będzie on miał około dwudziestu e, minut. Zacznijmy tradycyjnie od makijażu i na początek pokażę Wam dwa podkłady. E, może nie będą to, to dwa takie stricte podkłady, bo pierwszym z nich będzie produkt, który odkryłam e, latem i będzie to oczywiście mój ulubiony. Nadal go z, z wielką chęcią używam, chociaż jest minimalnie dla mnie teraz za ciemny. Krem C C, kolor korektor z Kolastyny, którego test na żywo nagrywałam Wam, jest on na moim kanale i podlinkuję go Wam na dole. Jest to niesamowicie fajny, lekki krem, właśnie taki wyrównujący koloryt, fajnie sprawdza się na lato. I jeżeli nie potrzebujemy jakiejś takiej ciężkiej e, tapety, jeżeli potrzebujemy tylko jakiś tam lekki, dzienny makijaż, to jest w porządku, bardzo często jest w promocjach i jest dostępny tylko i wyłącznie w Rossmannie. Natomiast drugim produktem z kategorii podkład będzie już e, podkład, który odkryłam stosunkowo niedawno, natomiast on skradł moje serce i z całą pewnością będę go używała przez cały przyszły rok i na pewno kupię kolejne opakowania. I jest to Hypoallergenic Matte and Soft Makeup e, marki Bell, czyli ten hipoalergiczny fluid matujący. Taki on stricte matujący to nie jest i jego test również pojawił się już na moim kanale. Ma świetną trwałość, fajnie się utrzy-, super się utrzymuje, nie, e, nie zbiera się, nie znika z twarzy. E, ta twarz się tak naprawdę po, nawet po kilkunastu godzinach nie świeci. E, jedyne co to jest mało wydajny, natomiast jego cena nie jest zbyt wygórowana. E, poza tym ma e, lekką plastikową butelkę i dla mnie do kufra to jest po prostu e, wielki plus. Ja dalej sobie odkładam, żeby się nie pomylić. E, dalej chciałabym Wam pokazać korektor. I tutaj oczywiście mój zdezelowany, okrutnie wyglądający <laughs> korektor z Collection Lasting Perfection. Ja miałam w kolorze jeden Fair, z niego już tu praktycznie nic nie zostało, natomiast e, zostawiłam sobie to opakowanie, żeby Wam pokazać właśnie w tym filmiku. Jest to niesamowity korektor o niesamowicie jasnym e, kolorze, fajnie zastyga pod oczami, nie, w, nie wbija się, nie, e, nie wchodzi w zmarszczki, nie wchodzi w żadne załamania. E, trzyma się przez naprawdę kilkanaście długich godzin w ciągu dnia. E, I ja jestem z niego bardzo zadowolona, szkoda tylko, że nie jest dostępny stacjonarnie i tak na już w, w Polsce, ale mam nadzieję, że uda mi się go w jakiś sposób do tej Polski ściągnąć i na pewno kupię sobie więcej kolorów, żeby mieć również właśnie w kufrze.
Dalej e, kategoria puder i tutaj e, generalnie opowiem Wam o dwóch, dwóch produktach, natomiast pokażę Wam tylko jeden. Pokażę Wam puder ryżowy z Paese w tym okropnym opakowaniu, o którym już nieraz wspominałam. Jest to puder, który świetnie matuje, świetnie utrwala makijaż, świetnie przedłuża jego trwałość. E, tak naprawdę przez wiele, wiele, wiele długich godzin na naszej twarzy nie widać żadnego błysku. Świetnie się sprawdza właśnie na jakieś imprezy czy coś, gdzie chcemy, żeby ten mat utrzymał się na naszej twarzy bardzo długo, bo będziemy miały makijaż przez całą noc. I w tej kwestii się wyśmienicie sprawdza. Jest bardzo wydajny, ja go mam już przez chyba rok. Tutaj zobaczcie, jest sitko, natomiast to sitko wypada, ale z tego co wiem, zmienili już te opakowania i teraz, um, teraz już to opakowanie nie jest takie okropne i się tak nie rozwala. On miał trzydzieści mililitrów e, i kosztował około trzydzieści złotych. Ja go kupiłam na targach kiedyś e, i, i na pewno będę kupować kolejne opakowanie. Nie wiem, jak on ma się do tego bambusowego, natomiast ja mam ten ryżowy i jest on super. Drugim produktem, o, chcia-, o którym chciałam Wam opowiedzieć, jest to oczywiście mm, matujący puder w kompakcie z Rimmela Stay Matte. Nie mam już jego opakowania niestety, bo został zużyty i niechcący je wyrzuciłam. Jest to super produkt, jeżeli chodzi nam o takie jakieś tam lekkie zmatowienie na co dzień, jeżeli gdzieś tam wychodzimy do szkoły, do pracy, na uczelnię i nie potrzebujemy takiego długotrwałego matu. On również fajnie matuje przez te kilka godzin, natomiast nie jest już to aż takie ciężkie i mocne zmatowienie. Nie przesuszy nam również skóry, fajnie nie zmienia koloru podkładu i fajnie właśnie utrwala ten makijaż w taki fajny, lekki, dzienny sposób. Dalej bronzer, róż i rozświetlacz. Wezmę te wszystkie trzy produkty razem i pokażę Wam niestety tylko dwa. Jeżeli chodzi o róż, to żadnego różu w tym roku e, ciekawego, godnego uwagi nie znalazłam. Natomiast e, róż i bronzer, no to oczywiście będą to <laughs> dwa produkty z The Balm, no bo oczywiście co innego mogłabym Wam tu pokazać. Bronzer, czyli Bahama Mama, e, świetny, matowy, e, o, bez lusterka, świetny, matowy, e, taki średnio ciepło-chłodny odcień, bo nie można powiedzieć, żeby on był taki zupełnie chłodny, natomiast nie jest to odcień pomarańczy. Super się utrzymuje, super się blenduje, no po prostu jest mega i pasuje naprawdę do wielu, wielu karnacji. I jest bardzo wydajny, ja go mam już przez naprawdę długi czas, używam go na sobie codziennie praktycznie i na, na klientkach i zobaczcie, że tu praktycznie w ogóle nie widać zużycia. Jedyne co to to opakowanie bardzo się brudzi. Natomiast rozświetlacz, czyli Mary Luminizer, również z The Balm, również kultowy. To opakowanie wydaje mi się, że już jest trochę lepsze, bo nie jest takie papierowe, tylko jest no zwykła taka Plastikowa szkatułka? Nie. No nie wiem, jak to nazwać. Piękny szampański odcień. Tutaj zobaczcie, mamy takie już mam wgłębienie dosyć spore. W przypadku tego rozświetlacza im mniej <laughs> znaczy więcej. On się świetnie tutaj na kościach policzkowych sprawdza, fajnie na szczyt nosa. Ogólnie, żeby rozświetlić takie kluczowe miejsca na twarzy. Również pasuje wielu karnacjom. Natomiast jeżeli ktoś nie lubi takiego bardzo ciepłego i złotego, bo on ma, zobaczcie, taki złotawo ciepły odcień, no to jednak nie będzie on dla niego, yy, dla niego odpowiedni. Natomiast tak jak mówię, dla wielu y, kobiet, dla wielu dziewczyn on pasuje i ja go bardzo, bardzo lubię używać. Y, I też się fajnie, y, i też się fajnie utrzymuje na twarzy, nie ma z nim problemu i nie robi plam w trakcie y, nakładania. Dalej będzie, poruszymy kwestię bazy pod cienie i tutaj pokażę Wam oczywiście Paint Pot z Maca w kolorze Soft Ochre, którego mam od kilku miesięcy, nie pamiętam już ile, ale jakoś chyba od wakacji. Mam go od wakacji, powiedzmy, że mam go od wakacji. Jest to pod, niby jest to kremowy cień, jak to producent go określa, natomiast jest to produkt, który świetnie się sprawdza jako taka kremowa baza pod cienie i odkąd go używam, to stwierdziłam, że już nigdy więcej nie wrócę do tych takich baz w konsystencji takiej plastelinowatej, jak była na przykład baza z Dexa Cashmere, czy ta z Kobo, czy ta z Art Deco i Hean. Ta konsystencja już mi nie odpowiada, dużo bardziej wolę te takie właśnie kremowe bazy, takie właśnie jak jest Paint Pot. Aktualnie mam w kolorze go tylko Soft Ochre i do mnie jest on odpowiedni, bo jest to taki bardzo e, żółty kolor. On świetnie, e, na nim, na niego świetnie przyklejają się cienie, ma świetną trwałość, te cienie mają super pigmentację na tym Paint Pocie, a także utrzymują się cały dzień, nie wchodzi w załamania tutaj powieki, nie wchodzi w żadne zmarszczki, nie roluje się, no nic złego się z nim nie dzieje, jestem mega zadowolona i bardzo się cieszę, że w końcu go zdobyłam, że w końcu go kupiłam. Żałuję tylko, <laughs> że tak późno. Nie jest to tani produkt, ale jest niesamowicie wydajny, bo zobaczcie, tak jak mówię, ja go używam od wakacji. Tutaj to wgłębienie jest widoczne, natomiast hmm, co to jest? Na pół roku używania praktycznie codziennie i jeszcze na, dodatkowo na klientkach. On ma pięć gram, czyli dosyć sporo jak na taki produkt i mówię, jest niesamowicie wydajny. Dalej, jeżeli chodzi o cienie, to tutaj nie pokażę Wam takich zwykłych, tradycyjnych cieni, bo żadnych tak naprawdę nowych cieni w tym roku nie odkryłam. E, chciałabym Wam tutaj jedynie pokazać e, coś, co skradło moje serce w tym roku. Będą to oczywiście pigmenty marki Kobo. Mam ich tutaj e, aż osiem, chyba wszystkie, jakie są dostępne w naturze. O.
Tak Wam pokażę. Jest ich tutaj aż osiem. Mam wszystkie te opalizujące, dodatkowo mam złoty, srebrny i e, taki kobaltowy. One świetnie się sprawdzają, szczególnie te opalizujące tutaj w wewnętrznym kąciku oka albo dla rozświetlenia na samym środku powieki. W ogóle są super, nadają się jako solo, nadają się solo do makijażu na całą powierzchnię powieki. E, najbardziej chyba uwiódł mnie ten z taką e, miętową poświatą, czyli Mint Cream pięćset cztery. Natomiast wszystkie są świetne i w zależności od tego, jaki makijaż wykonuję, to e, no, może nie przy wszystkich, ale przy większości makijaży jednak je używam i właśnie szczególnie tutaj w tym wewnętrznym kąciku one fajnie się utrzymują. Szkoda jedynie, że to opakowanie tutaj w środku nie ma żadnego siteczka, tylko jest taka od razu wielka dziura, bo bardzo łatwo sobie rozsypać te pigmenty i właśnie ten Mint Cream kiedyś mi się rozsypał na jedną z paletek Sleeka i, i to nie było dosyć fajne doświadczenie. Kredki do oczu ani eyelinera Wam nie pokażę, przez praktycznie cały rok um, eyelinera <laughs> nie używałam. Jeżeli już, to czasami używałam tego z Maybelline coś tam, coś tam Studio Lasting Drama. Natomiast nie chcę go Wam tu pokazywać, zresztą nie pamiętam, czy w zeszłym roku nawet go Wam nie pokazywałam. Jest fajny, ale taki bez przesady. Kredki do oczu też w tym roku praktycznie w ogóle nie używałam. Kiedyś e, byłam bardzo zachwycona tymi kredkami z Avonu Glimmer Stick Diamond e, Eyeliner. I owszem, nadal ich używam, ale nie mam ani żadnych nowych kolorów, ani nic się nie zmieniło. Pokazywałam je chyba rok temu i dwa lata temu, więc kolejny rok z rzędu nie będę Wam pokazywać, natomiast pokażę Wam maskarę i będzie... W tym roku byłam bardzo kapryśna, jeżeli chodzi o maskarę, może, może po prostu nie mogłam trafić na jakąś taką e, swoją ulubioną, która spełniałaby wszystkie moje zachcianki. Pokażę Wam natomiast jedną, która rzeczywiście się sprawdziła. Jest to oczywiście Curling Pump Up Mascara z Lovely. Ona ma tą super silikonową, wygiętą, e, asymetryczną szczoteczkę, która niesamowicie fajnie podkręca rzęsy, fajnie je rozczesuje i oblepia tym tuszem, ale te rzęsy nie są sklejone. E, optycznie je wydłuża, zagęszcza, podkręca, no wszystko z nimi robi i jest bardzo trwała, nie osypuje się, jako jedna z nielicznych w tym roku maskar u mnie na rzęsach nie osypywała się. Bardzo długo w opakowaniu była e, świeża i była tania, bo kosztowała około chyba tylko dziewięć złotych. Jeżeli chodzi o pędzle, to tutaj za chwilę Wam pokażę tylko jeden, natomiast nie pokażę Wam jakichś takich osobnych kilku pędzli, bo jakoś tak nic w tym roku mnie też nie zachwyciło, jeżeli chodzi o pędzle. Natomiast jeżeli chodzi o pomadki, to muszę przyznać, że w tym roku bardzo szalałam z pomadkami, szalałam z kolorami, z różnymi formami i no i ze wszystkim. Na początek pokażę Wam dwie z Avonu, z serii Ultra Color, Ultimate Color, Ultra Color. Jedna z tej podstawowej serii Ultra Color Matte chyba, była taka seria matowa i jest to taki brzoskwiniowy kolorek Matte Peach i on rzeczywiście jest taki Jest to taka ciemna brzoskwinia, ale brzoskwinia. Bardzo długo się utrzymuje, niestety trochę wysusza usta, ale jest przepiękna i często jej używałam w takim okresie wiosenno-letnim. Natomiast druga, której dużo częściej używałam teraz właśnie jesienią i zimą, jest to e, z serii Ultra Color Bold. E, mm, kolorek Power Plum. Jest to coś takiego, co teraz mam na ustach, czyli taka bardzo ciemna, fioletowa pomadka. Wiele razy używałam jej w, w swoich filmikach i nawet jest jakiś makijaż z jej wykorzystaniem. Kolejnym produktem będzie produkt z Bourjois Rouge Edition Velvet w kolorze zero siedem Nudist. O nim wspominałam w którymś ulubieńcach już. Jest to super pomadka, super trwała, jedyne co to zawiódł mnie jej kolor, bo myślałam, że będzie taki właśnie rzeczywiście bardziej nude. Natomiast um, jest taki bardziej bordo, malina, fuksja, coś w tym rodzaju. Jest to dziwny kolor do określenia, bo u każdego wygląda on inaczej. To jest ten kolorek, zobaczcie, bardzo różowy, no nie? E, ale świetnie się utrzymuje, ma niesamowitą trwałość, fajnie schodzi z ust i, i niestety jest bardzo droga. Natomiast ja ją kupiłam w internecie za troszkę niższą cenę. Jeżeli chodzi o błyszczyk, to typowych błyszczyków w tym roku o dziwo nie używałam, ja zawsze byłam wielką fanką błyszczyków, natomiast jedyne takie bardziej lekkie i błyszczykowe produkty, których używałam, są to te dwa produkty z marki Bell. Jest to Creamy and Shine Lipstick Butter. I o nich pojawił się osobny post na blogu, więc oczywiście Wam go podlinkuję. Ja mam dwa kolory, jeden zero cztery, czyli ten taki jasny, e, różowy. I są to takie, o tutaj jest, są to takie właśnie lekkie e, masełka do ust, które fajnie, delikatnie nawilżają i dają delikatny, delikatną taką poświatę e, koloru. Tutaj jest ten numerek zero sześć, czyli ten taki czerwonawy. Prześlicznie owocowo pachną, super smakują. Nie mają może jakiejś wybitnej trwałości, natomiast mówię, są to takie dosyć lekkie, nawilżające produkty. Dalej będzie produkt do brwi. Tutaj właśnie pokażę Wam ten jeden mój pędzel, który, z którego byłam w tym roku zadowolona. I jeden produkt. I <laughs> będzie to oczywiście Maybelline Color Tattoo w kolorze Permanent Taupe. Jak może zauważyłyście, jak oglądacie moje filmiki od dłuższego czasu, to wiecie, że w tym roku moje włosy przeszły dosyć sporą transformację z koloru <laughs> niemalże czarnego na razie do takiego żółto-pomarańczowo jasnego. Mam nadzieję, że on jeszcze w tym roku się troszeczkę zmieni na taki, jaki bym chciała, natomiast w tym momencie dużo lepiej pasuje mi taki e, popielaty kolor do brwi niż jakieś ciemne e, produkty i właśnie ten Permanent Taupe świetnie się do tego sprawdza. Poza tym ma naprawdę super e, trwałość. Trzeba się nauczyć nim operować, bo jeżeli ktoś do tej pory używał tylko produktów e, sypkich, czyli e, tych cieni do brwi, to z tym może mu na początku tak ciężko być, natomiast idzie się przyzwyczaić i, i te brwi też fajnie wyglądają. Natomiast do jego nakładania e, używam pędzla z Maestro sześćset sześćdziesiąt w rozmiarze sześć. Jest to ścięty pędzelek, e, bardzo cienki, bardzo ładny skos, super się go myje, super się sprawdza właśnie do brwi, łatwo narysować nim taką tutaj precyzyjną e, linię, jeżeli chodzi o tą dolną i tutaj to zakończenie. E, ja go kupiłam na targach za chyba dziesięć złotych, więc super sprawa. E, I ostatnia e, kategoria z działu makijaż będą to produkty do paznokci. I na początek może pokażę Wam dwa takie produkty podkładowe. Będzie to, po pierwsze będzie to baza z baza pod kolorowy lakier. Będzie to baza proteinowa marki Essie. Ja na początku nie byłam do niej dobrze nastawiona, bo wydawało mi się, że wcale jakoś tak dobrze się nie sprawdza, że ten lakier szybko mi odpryskuje, natomiast to nie była wina właśnie tej bazy, tylko stanu moich paznokci. Na chwilę obecną super się lakier na niej utrzymuje, fajnie właśnie podbija też kolor i często jest tak, że na tej bazie zauważyłam takie lakiery średnio napigmentowane, lepiej wyglądają i te warstwy mogą być cieńsze do pełnego krycia. Natomiast drugim produktem, również takim podkładowym, którego używam jako baza, będzie e, odżywka z Bielendy C C Magic Nails Extreme Repair i z tego co pamiętam, ona nie ma w swoim składzie formaldehydu, również świetnie się sprawdza jako e, baza pod e, kolorowy lakier. W innej formie jej nie stosowałam, nie zauważyłam co prawda, żeby jakoś znacznie wpłynęła na kondycję moich paznokci, natomiast jako baza się sprawdza i ona kosztuje chyba około dziesięć złotych w Natorze. Natomiast ta proteinowa z Essie, no to, to już jest koszt około trzydziestu złotych i ja ją kupiłam hmm, w którymś sklepie internetowym, ale nie pamiętam już w którym. A jeżeli chodzi o lakiery kolorowe, to pokażę Wam te lakiery dwóch firm, które tak naprawdę stały się odkryciem tego roku. Po pierwsze będzie to firma Mistero Milano. Ja do tej pory znałam tą firmę tylko z, z hybryd i produktów do żelowych, a także z akryli, czyli do przedłużania rzęs, <laughs> rzęs, do przedłużania paznokci do takiej bardzo profesjonalnej e, stylizacji. Natomiast e, któregoś razu zakupiłam sobie również trzy takie zwykłe, klasyczne lakiery. E, ten czerwony, czyli Intensive Red, ten środkowy, czyli Chestnut Avenue i ten e, najjaśniejszy Autumn Morning. I to są świetne lakiery, one <laughs> przez tydzień się utrzymują na moich paznokciach, dosłownie tydzień, bez żadnych odprysków, bez żadnych ubytków. Są, no, są po prostu super.
I kosztują chyba szesnaście złotych na stronie producenta, więc no mega. Natomiast drugą firmą, którą również odkryłam, jest firma Salon Perfect i tutaj mam dwa kolorki, dwa takie ciemne. Ten taki przepiękny opalizujący to jest Brown Sugar, natomiast ten szary to jest Foggy Night. Ja do szarych nie byłam przekonana, natomiast ten przepięknie wygląda na paznokciach. One również się utrzymują na moich paznokciach około tygodnia, więc również super. Nie wiem niestety ile kosztują, natomiast e, zarówno tych, jak i tych z Mistero Milano e, recenzje pojawiły się już na moim blogu i do nich oczywiście dam Wam link na dole w opisie. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o mm, kolorówkę. <laughs> Teraz przejdziemy do pielęgnacji yy, i boję się, że ten filmik jednak będzie trwał pół godziny. <laughs> Na początek krem do twarzy, krem na dzień, na noc. Tutaj nie pokażę Wam żadnego produktu, natomiast chciałabym Wam opowiedzieć o kremie do twarzy, lekki krem brzozowy z Sylveco. Ja go przez bardzo długi okres czasu używałam, mm, jeszcze zimą i później taką wczesną jesienią. Byłam z niego bardzo zadowolona, super sprawdzał się pod makijaż, kosztował około dwudziestu jeden czy dwudziestu dwóch złotych. Był w takim opakowaniu airless z pompką, można było go zużyć do samego końca. Był naturalny, nie miał żadnych dziwnych y, składników w składzie. Super się u mnie sprawdzał i żałuję, że do niego na razie nie wróciłam. Wykorzystam to, co mam, ale na pewno y, jeszcze do niego wrócę. Krem pod oczy, tutaj Wam nic nie pokażę, moja historia z kremem pod oczy w tym roku jest dosyć burzliwa, natomiast jeżeli chodzi o demakijaż, to pokażę Wam produkt, który może nie jest taki stricte do makijażu, natomiast jest to produkt do mycia twarzy i jest to żel z Effaclar. Jest to żel Effaclar z La Roche-Posay. Ja do niego na początku byłam taka sceptycznie nastawiona, bo bałam się, że będzie mnie wysuszał, natomiast na chwilę obecną jest on super do mojej skóry, która ostatnio stała się dosyć kapryśna i dosyć właśnie taka tłustawa. Fajnie ją oczyszcza, fajnie się również sprawdza do domycia jakichś resztek makijażu. Jest niesamowicie wydajny, używam go od początku września, czyli przez chyba już ile? cztery? Wrzesień, październik, listopad, grudzień, przez cztery całe miesiące i myślę, że starczy mi jeszcze na jakieś dwa, może dwa i pół miesiąca. Nie jest to najtańszy produkt, natomiast on ma czterysta mililitrów. Jeżeli czterysta mililitrów starcza mi na pół roku, to jestem w stanie <laughs> wydać na niego nawet około pięćdziesiąt złotych, aczkolwiek aż tyle to on chyba nie kosztuje. I z całą pewnością kupię kolejne opakowanie, chyba nie będę już eksperymentować, jeżeli chodzi o e, żele. E, nie mam tutaj takiej kategorii, natomiast chciałabym Wam jeszcze pokazać mój ulubiony w tym roku e, tonik do twarzy. Jest to Cranberry Antiox Hydrating Anti-Age Toner z firmy Michael Todd True Organic, który niestety uległ wypadkowi w trakcie transportu do mnie ze Stanów. E, pomimo tego świetnie mi się go używa, pomimo tego, że tutaj ma dziurę i na początku to dozowanie było dosyć utrudnione. On świetnie się sprawdza, fajnie tonizuje tą skórę, fajnie ją tak Oczyszcza i przygotowuje pod jakiś krem na noc. Ja na dzień nie używam toniku, natomiast właśnie na noc jest on super. Jest to również tonik antyoksydacyjny, więc fajnie się sprawdza, jeżeli tam przykładamy większą wagę do tej e, walki antyrodnikowej. E, no i co jeszcze Wam powiedzieć, nie był tani, ale starczył mi na bardzo długo, bo używam go od e, albo końca kwietnia, albo początku maja. Więc no super wynik, jak moim zdaniem, jak na dwieście pięćdziesiąt mililitrów produktu. Krem na problemy to żadnego takiego nie używałam, natomiast jeżeli chodzi o mycie ciała, to pokażę Wam tutaj jeden produkt. Jednak chodzi o całą ich serię, chodzi o żele do mycia z Isana. Ja w tym roku zużyłam ich naprawdę wiele, wiele, wiele butelek. Jestem z nich bardzo zadowolona, one są tanie, mają trzysta mililitrów, fajnie się pienią, super myją nasze ciało. Są bardzo tanie, bo kosztują około trzech czterech złotych i mają przepiękne zapachy. Tak jak mówię, ja zużyłam już <laughs> wiele butelek w tym roku i nadal będę je kupować i chyba teraz już nie będę nawet kupowała tych żeli z The Body Shop, które tak bardzo lubiłam i przerzucę się tylko na te Isana. Dalej balsam lub krem do ciała, no to niestety, ale takowego e, również nie znalazłam. Jakoś tak w tym roku troszeczkę zaniedbałam tą mm, nawilżanie, to kremowanie, no ogólnie pielęgnację całego ciała. E, szampon i odżywka, to tutaj jeżeli chodzi o szampon, to pokażę Wam szampon odbudowujący Long Repair z Nivea, natomiast chodzi ogólnie o szampony z Nivea. Ja bardzo lubię właśnie ten Long Repair, Diamond Gloss albo jeszcze jeden jest taki, który bardzo lubię z tej serii. E, one świetnie się u mnie sprawdzają, przedłużają trwałość moich włosów, świetnie je myją, e, nie obciążają ich i nie zauważyłam, żeby jakoś bardzo szybko przy ich użyciu wypłukiwał się kolor z moich włosów, co na przykład się dzieje przy szamponach z, z czego z Head and Shoulders. A jeżeli chodzi o odżywkę, to oczywiście również odżywka z Nivea, natomiast obecnie nie mam żadnej. E, ale to pamiętajcie, że ja zawsze <laughs> używam odżywek z Nivea. Natomiast drugą, która w tym roku mnie bardzo urzekła, jest to e, odżywka z Syoss Deep Repair Balsam Conditioner. Włosy mocno zniszczone. Jest to produkt, wspominałam Wam już w którymś ulubieńcach o nim, jest to produkt, który zaczęłam używać, kiedy zaczęłam rozjaśniać swoje włosy i w ogóle nie zauważyłam, żeby one się jakoś były w gorszej kondycji po tym rozjaśnianiu. Fajnie je nawilża, fajnie je tak ochrania, bo wiecie, to jest taka <laughs> odżywka z dosyć nieciekawym składem, natomiast moje włosy właśnie takie odżywki lubią. Jestem z niej zadowolona, aczkolwiek kupiłam ją na jakiejś promocji w Biedronce, a nie widziałam jej nigdy więcej w żadnej drogerii. E, stylizacja włosów, to tutaj Wam pokażę trzy produkty, natomiast z jednej, że tak powiem, kategorii. Będą to takie e, olejki do włosów. E, te dwa małe są to olejki orientalne z Marion. Ten mały, ten różowy jest to migdały i dzika róża, natomiast ten e, Pomarańczowy jest to Macadamia i Ylang Ylang, natomiast ten duży jest to olejek z Isany, z olejem arganowym. One wszystkie tak naprawdę tak samo działają. Ja już e, praktycznie na suche włosy nakładam tak mniej więcej od tej długości w dół i wtedy moje włosy nie są takie spuszczone, fajnie. I wtedy moje włosy nie są już takie spuszczone, fajnie się błyszczą, fajnie się układają. E, żaden z tych olejków nie przeciąża moich włosów, nie robi im nic złego. Natomiast są to takie produkty typowo silikonowe, wydaje mi się. Tak, typowo silikonowe, więc jeżeli nie lubicie silikonów, no to nie będziecie z nich zadowolone. Dalej e, produkt do pielęgnacji dłoni i tutaj będzie produkt z Wellness and Beauty Hand Lotion, e, mleczko migdałowe i ekstrakt z bambusa. Super lekki krem nawilżający do stosowania w ciągu dnia, po każdym myciu rąk. Nie jest to jakiś produkt głęboko odżywczy i głęboko nawilżający. Nie sprawdzi się, jeżeli macie jakieś mocno zniszczone, mocno przesuszone dłonie. Natomiast jako taka ochrona, taka prewencja przed przesuszeniem jak najbardziej tak. Jest dosyć tani i dostępny w Rossmannie. Jeżeli chodzi o produkt do pielęgnacji stóp, no to oczywiście będzie stop rogowaceniu z trzydziestoprocentowym mocznikiem marki Lirene. Również <laughs> pokazywałam Wam go w którymś ulubieńcach. Super nawilża tą skórę, fajnie ją odżywia, skórki są naprawdę miękkie, pięty są nawilżone, nic tam nie twardnieje, rzeczywiście nie ma jakichś tam zrogowaceń, trzydziestoprocentowy mocznik to jest naprawdę sporo. Natomiast jedyne co mam mu do zarzucenia to to, że jest dosyć niewydajny. Tak mi się przynajmniej wydaje. Kosmetyk specjalistyczny do jakiegoś celulitu, rozstępów czy coś, no to tutaj nie mam nic, bo tak naprawdę nic w tym roku takiego nie używałam. Do opalania pokażę Wam produkt z filtrem Capital Soleil S P F trzydzieści z Vichy. Jest to produkt, którego namiętnie używałam przez całe lato, całą wiosnę i praktycznie do samej zimy, jeszcze przez list wrzesień i październik i trochę w listopadzie. Jest to super produkt matujący, bo ja mam ten, e, tą wersję matującą do skóry tłustej. Fajnie matowi tą cerę, nie pozostawia jakiejś tam białej poświaty. E, super nadaje się pod makijaż, nie, nie sprawia żadnych problemów. Ta cera nie przetłuszcza się szybciej niż e, przy normalnym kremie. No i właśnie fajnie ochrania e, przed szkodliwym działaniem promieni U V. Jeżeli chodzi o zapach, no to Wam tutaj nic nie pokażę, bo przez cały praktycznie rok używałam tego samego co rok temu, czyli zapachu Lady Gaga Fame na zmianę z mgiełką Forever coś tam z Bath and Body Works. Pokażę Wam za to jeszcze dwa produkty. Jeden do pielęgnacji ust i będzie to masełko z Nivea Lip Butter o zapachu coconut. Jest to produkt, który odkryłam bodajże we wrześniu i jestem nim naprawdę zauroczona. Bardzo sceptycznie do niego podchodziłam, jakoś tak, nie wiem, w sumie nie wiem <laughs> dlaczego nawet. Natomiast jest super, używam go, tak jak mówię, od września. Tutaj możecie zobaczyć dosyć spore zużycie. Kosztuje około dziesięć złotych i świetnie nawilża usta, świetnie e, chroni je przed przesuszeniem, a jeżeli coś tam się zdarzy, że nam się spiesznie przesuszy i fajnie regeneruje te usta, że one znowu są przepiękne, miękkie, nawilżone i cudowne. I ostatnim produktem z ostatniej kategorii, jaki chciałabym Wam koniecznie pokazać, będzie to peeling do ciała. I tutaj nie chodzi mi o ten ko- konkretnie peeling z olejkiem i zieloną herbatą, natomiast chodzi mi o całą serię tych peelingów z Wellness and Beauty, które są niesamowite, świetnie e, peelingują nasze ciało, nie mają w składzie parafiny ani innych dziwnych e, rzeczy. Pozostawiają na naszej skórze taki tłusty film, natomiast jest to bardzo przyjemny, tłusty film, e, który, e, który nie jest spowodowany właśnie obecnością parafiny bądź gliceryny, tylko fajnych e, olejków nawilżających naszą skórę. I to by było na tyle, to by były już wszystkie produkty, które chciałabym wa-, które <laughs> chciałam Wam pokazać w tym rocznym zestawieniu hitów całego dwa tysiące czternastego roku. Mam nadzieję, że filmik przypadnie Wam do gustu. Koniecznie dawajcie znać w komentarzach, jakie produkty sprawdziły się u Was najlepiej w minionym roku i czego Wy używałyście. I czego Wy używałyście e, najchętniej. E, dawajcie kciuki w górę do filmiku, zostawiajcie subskrypcję, zapraszam również na mojego bloga i Facebooka, aby być ze mną na bieżąco. I do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa!